Witam wszystkich w kolejnym materiale. Słuchajcie, dzisiaj sobie weźmiemy na tapetę wędzoną pierś z kurczaka. Może kilka słów, co i jak będziemy robić. Słuchajcie, pierś z kurczaka jest mięsem białym i nie zawiera absolutnie barwników hemowych. Dlatego drób peklujemy, solimy, jak to woli, mieszanką soli i peklosoli. U mnie będzie to w procencie 70 do 30. 70 gram, 70% będzie zwykłej soli. Ja używam zawsze warzonki do mięsa i 30% będzie peklosoli. Czemu tak? No bo słuchajcie, tak jak powiedziałem wcześniej, drób zawiera bardzo mało barwników hemowych, tych czerwonych w mięsie, dzięki czemu sól, peklosól może przereagować z tymi barwnikami, a mięso drobiowe ma bardzo ich mało, a pierś praktycznie w ogóle. No ale niestety nie możemy użyć samej soli, dlatego że mięso też musimy zabezpieczyć bakteriologicznie. Słuchajcie, te 30% dodatku peklosoli, ta peklosól to jest azotyn sodu. Chodzi o to, że musimy zniszczyć jakieś drobnoustroje, które bytują na tym mięsie. Peklosól niszczy błony komórkowe i przenika i umożliwia przenikanie tlenku azotu, przepraszam, tlenku azotu do wewnątrz tej błony komórkowej i dezaktywuje dane bakterie. Także słuchajcie, w moim przypadku 70% zwykłej soli warzonej, niekamiennej, bo ona jest zanieczyszczona, warzonki najczystszej soli i 30% peklosoli. Także słuchajcie, ja piersi mam duże, takie ładne. Ja już sobie wcześniej obkroiłem z tych takich niechcianych rzeczy, z tych błonek, z takich tłuszczów, które wystawało. I co będziemy robić? Teraz je sobie zasolimy. Będziemy je solić, peklować na sucho. Nie będziemy ich peklować na mokro, tylko na sucho. Mięso jest delikatne i szybciutko się zapekluje, szybciutko. No ja pakuję sobie potem jeszcze je próżniowo i 48 godzin będziemy trzymać w lodówce. Obowiązkowo temperatura 4 do 6 stopni. Słuchajcie, jak Wam się przedłuży, jak macie albo macie małe piersi, to 24 godziny w zupełności wystarczy. Są większe, jak ja mam takie już plus 250 gram każda, to polecam 48 godzin, nawet do 72 godzin nic się nie stanie, ale trzymamy temperaturę w lodówce 4-6 stopni. To jest podstawa. Słuchajcie, i co? Piersi do pojemnika.
I będziemy sobie je solić. W tym wypadku można powiedzieć, że solić i dokładnie mieszać. Jak powiedziałem, ilość soli na kilogram. Ja daję 20 gram, czyli 2% z kilograma. 20 gram na kilogram mięsa. Tu mamy równiutkie 4 kg, 80 gram łącznie soli, z czego wewnątrz jest 24 gramy, czyli 30% peklosoli. Po prostu solimy z góry, można tam obrócić, żeby ta sól z tą peklosolą wszędzie doszły. Oczywiście jak lubicie mniej słone, możecie sobie dać tam 16-18 gram na kilogram. Ja go tak sprawdzone mam i tak daję. Dobra, jeszcze trochę. Tak wygląda to 80 gram jest, nie? I teraz dokładnie musimy to wymieszać, żeby nam się ta sól rozpuściła i wchłonęła. I słuchajcie, rączki sobie przetrę. Co teraz? Ja zapakuję sobie je próżniowo w worki i wsadzę do lodówki. Słuchajcie, jak nie macie pakowarki próżniowej, to oczywiście polecam sobie kupić, bo jest super sprawa, nie tylko do mięsa, ale również do innych rzeczy. Albo dobrać sobie odpowiednio mały pojemnik. Dobrze ugnieść tego fileta, żeby jak najmniej powietrza było w tym pojemniku. I sobie jakoś zafoliować tego. Zobaczymy. Ja tu mam woreczki naszykowane i zobaczymy, jak to wyjdzie. Zapakuję je sobie próżniowo.
Wszystko ładnie spakowane. Można od razu przetrzeć, przemyć. I słuchajcie, woreczki lądują do lodówki w 4-6 stopni na 48 godzin. Także widzimy się za 2 dni. No i jesteśmy już po peklowaniu piersi. Słuchajcie, jak życie zweryfikowało, nie było to 48 godzin, a 72 godziny. Wczoraj była taka drastyczna pogoda, tak wiało i padało, że normalnie odpuściłem. Słuchajcie, i co teraz robimy? Te piersi po prostu otwieramy, jako że były peklowane na sucho, to możemy sobie pominąć proces ociekania wędlin. Także ja sobie te piersi po prostu wyłożę na papier. Wyłożę sobie je na papier. Do wstępnego takiego wytarcia, osuszenia. Sobie wszystkie je z dwóch stron obsuszę. Słuchajcie, i co dalej? Dalej do osuszania już wędzarni. Oczywiście nie pomijamy proces ociekania, jak przy wędlinach. Normalnie teraz tylko po prostu je ręczniczkiem sobie z dwóch stron przetrę. Od razu ja sobie wieszam na haczykach. Słuchajcie, jak nie macie haczyków, to można po prostu przedziać, na sznurek powiesić, na kiju, na sznurku, na haczyku, czy można nawet na przykład na wykałaczkach i między dwoma kijami powiesić. Wszystko zależy od Was. Ja używam zawsze haczyków w najprostszy sposób i będę sobie osuszał około pół godzinki w temperaturze 45-50 stopni max. Ustawię sobie 45 z termoobiegiem do momentu, aż piersi będą suche i wtedy puszczę dym i będę wędził do koloru w temperaturze 55-60 stopni. Także jak już będzie kolor zadowalający, to zobaczymy, jak wyjdzie z czasem. Albo będę podpiekał je w wędzarni, czyli podniosę temperaturę na 80-85 stopni i będę trzymał te piersi w wędzarni do momentu, aż w środku osiągną 72 stopnie. A jak nie będę miał czasu, to na szybko je też podpiekę tak w piekarniku w domu z termoobiegiem takim już lepszym, żeby to było szybciej. Także słuchajcie, ja sobie teraz Obetrę z tej takiej pierwszej wody i ląduję, bo wędzarnię mam już rozgrzaną na zewnątrz, także piersi lądują w wędzarni na osuszanie i na wędzenie. Także widzimy się po wędzeniu. No i wędzenie dobiegło końca. Słuchajcie, tu mam nasze piersi. Zobaczcie z bliska, jak świetnie się prezentują. Teraz sobie jedną rozkroimy i zobaczymy, jak wyglądają w środku i jak smakują. Zobaczcie, jaki piękny kolorek. Słuchajcie, na słoność, jak dla mnie, idealne. Dawka, którą zastosowałem przy tym peklowaniu, już jest sprawdzona i taką właśnie polecam, żeby tak właśnie dawać, jak polecam. Jest idealnie. A teraz sobie zobaczcie, jak ta pierś wygląda w środku. Także słuchajcie, każdemu polecam zrobić sobie taką pierś. Nie ma dużo roboty, wystarczy je zapakować, zapeklować na sucho, nie trzeba się bawić w solantę. Chociaż można oczywiście, jak ktoś woli. Super do kanapeczki, super na zakąskę. Taka pierś. Oczywiście ona u mnie była podpiekana, także każdy robi jak lubi. Słuchajcie, co, nie będziemy przedłużać. Jeżeli Wam się podobał materiał, tam w lewym dolnym rogu macie guziczek subskrybuj. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, to zapraszam. Staramy się rozwijać, pokazywać coraz więcej materiałów. Komentujcie, czegoś nie wiecie, pytajcie. Ja będę się starał wszystko wyjaśnić i wytłumaczyć. Także co? Dziękuję Wam za to, że żeście obejrzeli, że jesteście ze mną i pozdrawiam. Do następnego.